Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla was pyszny obiad, taki wegetarianski, coś dla wegetarianinów. Curry, warzywa w sosie curry. Ja jadłam to ostatnio w robocie, ale ja muszę powiedzieć, nie wiedziałam, jak to robię, bo to je u nas więcej kucharzy, ja robię w jednym miejscu, insi to robią, wiecie, ja mam jednego osobistego, nie osobiste, ale co ze mną robi w pomieszczeniu. I też tu mu innego mam. Je inny kucharz, co też ta robi na sklepie, bo my taki duży stół i też to robił, wiecie, stół tam jest, nie, co tam jest, piec tam jest i on tak gotuje, bo w kuchni u nas nie ma miejsca. Ten kucharz właśnie robił ten sos curry, zrobił ten sam sos, a potem Anka tam warzywa piekła, podsmażała i tak potem to wymieszała wszystko i było bardzo dobre. Było to pikantne i było lepsze, jak ja to zrobiłam, muszę powiedzieć, ale muszę się zapytać, co on tam dał. Mi się wydaje, że tam trzeba jakąś tam pasta curry. Wiecie, taką chyba żółtą je, jakąś taką specjalną pastę w takich małych słoiczkach, co do tak lepszego smaku, bo jednak te curry suche, ten proszek, on tak nie dało tego mocnego smaku. Ja znalazła przepis, ja w sumie tego przepisu nie wzięła od nich, nie pytała się, jak to robili, ale się zapytam. Wyszukałam w internecie i w tym przepisie było, że tam przyjdzie jedna mała łyżeczka do herbaty, od herbaty do herbaty, przyprawy curry. I oda ta jedna łyżeczka, ale tak w sumie się myślała, już tak prędzej myślała, co z jedną łyżeczką to się ani nie zafarbuje na pomarańczowo, na żółto. To dała pół tego słoiczka przyprawy, no słoiczek to bych mogła, flaszeczka, nie wiem, jak to się nazywa. No, pół pojemnika, co miała te curry, dała to tam wszystko i jeszcze bych musiała tam troszkę więcej dać. Ja, tak mi jeszcze troszkę za mild było, mild, za łagodne, no. Na drugi raz ja chyba się będę musiała kupić zapasy przyprawy curry, bo w Aldiku nie są, do tydzień już łażę i szukam, a muszę iść do Edeki poszukać jakieś tam pasty, bo jednak u nas dużo się je curry, bardzo te pyszne, zdrowe. I kochani, ja już wam pokazuję, co do tego potrzebujemy.
Kochani, tu mu składniki. Może się wydawało dużo, ale w sumie to nie jest dużo, tak więcej tu jest może przyprawów. Okej. Będziemy potrzebować. Oczywiście pierwsze, co będziemy robić, musimy cebula posmażyć. Będziemy potrzebować jedna dużą cebula, tak gdzieś około 3 ząbki czosnku, takie malutkie. Olej do podsmażenia oczywiście. Ja tu mam oliwa z oliwy. Potem warzywa będziemy smażyć. Pół papryki czerwonej, pół papryki żółtej, takie średnie się w żonach, pół główki kalafioru. No, może taki średni miach. Potem szpinak, ja tu miałam ten baby szpinak umyty oczywiście około 125 gramów.
Może być nawet 250, jak macie tak zapakowane. To i tak sie wszystko straci w tym garku. Klapnie potem. No, to już umyte fajnie. Przyprawy oczywiście sól, pieprz, curry, potem 100 ml, nie 100, 400 ml mleka kokosowego, to jedna puszka, fajnie sie tu wszystko wytrząsło. Około 200-250 ml rosołku, ja tu miała rosołek warzywny, 100 gramów czerwonej soczewicy tu mam. Muszę powiedzieć, pierwszy raz gotuję ze soczewicą. <laughs> I co jeszcze tam o chili, ale to zaraz do tej chili przyda, bo zapomniałam. No, się cebula pokroja tak na większe kawałki, czosnek ten mniejszy, papryka i te białe też, zaraz wam pokażę, jak to pokrojach. I tu właśnie o tym chili mi się wspomniało, że nie przedstawiałam wam. To jest taką malutką papryczka chili. Tukej ta, to jest od mojego chopa, ona jest troszkę inszo, jakoś taką afrykańską, on tam miał trochę zamrożone, tak posiekane, wzięła się pora kawałków. Ona jest ostro, bardzo ostro, dlatego tak mało. Jeśli macie taką normalną czerwoną papryczkę chili ze sklepu, pokrojcie się tak na kawałki. Musicie ta ostrość dobrać. Jeśli chcecie bardzo ostre mieć, chociaż wątpię, jeżeli to musicie te pestki wybrać, no. Cebula się pokroiła na takie większe kawałki, powiedzmy jak kosteczka. Wszystko takie większe kawałki. Czosnek się posiekała, papryka na taką kostka, kalafior to się tak pokroiła, bo jednak był jakoś zbity, zwarty, zbity był, że nie umiałam rozdzielić na takie, wiecie, różyczki, dlatego go tak trochę pokroiłam na większe kawałki. Potem jeszcze przy gotowaniu go troszkę zmniejszyła, przed gotowaniem, no. Ok, na patelni się rozgrzeje olej, tak około 5 łyżek oleju. Ja lubię, jak moja cebula zawsze pływał. I ta cebula podsmażymy tak 3 minutki. Tak już zeszklimy. Zawsze rozgrzeja patelnia, wciepna cebula zacznie się smażyć na większym ogniu, a potem jak już się zacznie smażyć, zmniejszona połowa. Tak, 3 minutki miną. No widzicie, jeszcze tu nie podsmażoną całkiem, ale to jeszcze będziemy smażyć. Teraz tu wciepna ten czosnek i teraz będziemy tak długo smażyć 2 minutki powiedzmy, albo minutka, aż zacznie w kuchni śmierdzieć. <laughs> Bo jednak jak się czosnek smaży, to śmierdzi. Ja tu ogień troszkę zmniejszę chyba, ja zmniejszyła. Po tej powiedzmy minutce wciepna ta papryka i ten kalafior. I teraz to podsmaża około 5 minut. Ogień się tu troszkę zwiększyła.
Aha, może jak żeście stwierdzili, <laughs> że moja patelnia jednak za mało, bo to jeszcze przyjdzie szpinak i te mleko, nie? Musiała się to przeinaczyć do innego garka, do większego. Mogła zaraz tu wygotować. Teraz się wcieplam ta papryczka chili. Wymieszam to dokładnie. Garnek już jest rozgrzany. Teraz wciepnę ta soczewica czerwoną, ten rosół i te mleko kokosowe. W sumie w tym przepisie było 100 ml mleka kokosowego, ale ja się myślała, nie, <clears throat> tyle mu tych warzyw, to mi się potem jakoś to nie ugotuje fajnie. Będzie za mało płynne. Okej, teraz to muszę gotować tak około 5 minut. Musicie uważać, żeby te warzywa nie były za miękkie. One w sumie mają być jeszcze chrupiące. Ok, gotujemy 5 minut. Teraz wciepnę tu ten szpinak i ja to będę tak długo mieszać, aż ten szpinak mi się trochę zapadnie. Tu się wydało dużo, ale wiecie, jak on się pod wpływem ciepła, to on się opadnie, straci się. Ja to tak będę mieszać, żeby to wszystko przykryć, żeby go tam na dół jakoś powciskać. Oczywiście piec jest włączony i tu się dalej gotuje. Tak mniej więcej to wyglądał. Teraz przyprawia pieprzem, solą, tak około po pół łyżeczki naprzód. Zawsze jakby było za mało, zawsze można przyprawić. Tam w drugim garku malutkim gotuje mi się ryż. I teraz te curry. Na razie dach jedna, widzicie, dwie łyżeczki, tak to wymieszałam. Widzicie, ani się nie zafarbowało. 3, 4, 5 powiedzmy. Też to tak wymieszam. Takie lekkie farby przybrało. I w sumie dała reszta tego, no, to co miałam wszystko we flaszeczce, co miałam, bo tu jakieś takie na nic to nie smakowała i dała w sumie, ja by tak powiedziała, może 10 łyżeczek by tam wyszło, ja 10 łyżeczek tego proszku curry. Teraz to wymieszać wszystko i to musimy tak gdzieś 3 minutki gotować. Sprawdźcie, jak warzywa są miękkie, żeby nie były za miękkie, bo to potem to nie będzie takie dobre smakować. One mają być jeszcze takie chrupiące. Około 3 minutki, 3-4 minutki gotować i już w sumie jest nasza, no, nasz sos już jest w sumie gotowy. Posmakować, tu ewentualnie doprawić, jakby czegoś brakowało. Ja się tu dam na miseczka, posmakuję. Na razie to jeszcze przykryję, bo muszę czekać na ryż. Oczywiście piec wyłączony już.
Troszkę sie jeszcze pod wpływym ciepła tej płyty sie gotuje, ale już niy ma ôgnia. Ok, ryż je ugotowany, ryż miałach tukej tyn pasmati. I tu mōm takõ malutkõ, powiedzmy, deserōwka. Zawsze te szklaneczki używōm do deserōw. Przepłukała sie to zimnōm wodōm. Teraz sie tukej dōm ryż. Troszka sie to tak ubijam. I tak sie to dōm na talyrz. I teraz dookoła, żeby fajnie wyglōndało, wiycie, żeby sie niy rozwalił jeszcze, dōm tyn mōj sos curry, powiedzmy gulasz, ja, gulasz. Wegetarianski gulasz. Ostrożnie wyciōngna ta szklaneczka. Możecie oczywiście we filiżance zrobić, jakbyście na talerz płaski dali, to tak we filiżance. Tak sie fajnie trzimie, jŏ zrobiła zdjyńcie i tu teraz bana z wami jeść. Bardzo to było pyszne, jeszcze gorōnce było. Tu sprōbuja z wami. Dużo tu niy bana z wami jeść przed tōm kamerōm, bo przed tym, że już tyn sos sprōbowała, było bardzo dobre. Okej, to starczy, jo, na sześć ôsōb, powiedzmy, jo. Okej, mimo że tej pasty tu niy miała, tej curry, było bardzo, bardzo pyszne. Tu sōm zdjyncia prezentacyjne, ale jeszcze powiym coś na koniec. Na razie. Smacznego!
No, kto chce miynso, to możecie kurczaka podsmażyć. Nojlepij piersi z kurczaka podsmażyć, w kosteczka pokroić, doprawić, podsmażyć i do tego wciepnōńć. Tyż bardziej dobre. Jŏ wōm powiym, jŏ taki miynsożerny człowiek, jŏ by tam, ja, no lepij bych ta dała te miynso, mi tak jednak tego miynsa brakowało. No ale to byłoby tyż bardzo, bardzo pyszne, bez miynsa, no. Ja, kto tam mało miynsa je, to sie bardziej tym degustowoł i bydziecie zadowoleni. Także polecam, bo ta pasta z curry, ôna mŏ taki intensywniejszy smak. Jak chcecie troszka mocniejsze, to jak chcecie troszka mocniejsze, żeby ostre było, to dejcie wiyncyj tej papryczki, tego chili. Jŏ tu miała takõ innõ troszka ôd chopa, jak ôna jakoś tak inaczyj, ôna nawet śmierdzi, jak to sie gotuje. Innõ jak ta w sklepach sōm. Ale troszka tam było czuć, no. To możecie trocha wiyncyj dać, abo z pestkōma i bydziecie mieć wtedy ostre. No. Dobra, kochani, to by było na tyle. Myślã, że wōm sie podobało. Życzã wōm dziynki za ôbejrzenie, życzã wōm miłego dnia, miłego tygodnia i do nastympnego razu. Cześć!